Cześć, dzień dobry. Rybski Łukasz, portal Polonia tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Przegraliśmy. Przegraliśmy po raz trzeci z rzędu. No właśnie, miała być, miało być przerwanie passy. Miało być przerwanie passy dwóch meczów bez zwycięstwa. Się okazało, że tą passę przerwała Łódź. Dwa sezony bez zwycięstwa na własnym torze z ekipą bydgoskiej Polonii. Cóż powiedzieć po takim meczu? Słaby był to występ polonistów. Mimo że zwycięstwo wydawałoby się było na wyciągnięcie ręki, ponieważ przed piętnastym biegiem to Polonia prowadziła czterdzieści sześć, przepraszam, czterdzieści trzy czterdzieści jeden. To jednak w biegu piętnastym poloniści podwójnie przegrali z parą Basso-Berndtsson. Czy boli? Wiecie, co jest najgorsze? Że żadnych emocji już nie odczuwam. Ta drużyna przestała we mnie, odczu- we mnie wzbudzać jakiekolwiek emocje w meczach wyjazdowych. Gdybyśmy jeszcze byli zespołem typu, nie wiem, za czasów Władysława Goloba, gdzie było wiadomo, że na wyjeździe to my, my walczymy tylko i wyłącznie o honor, to jeszcze bym zrozumiał. Ale my jesteśmy zespołem, który teoretycznie ma bić się o awans i przegrywamy. Przegrywamy z Łodzią, przegrywamy z Poznaniem, przegrywamy również z Ostrowem. Ostrów, okej, można jakoś to jeszcze wytłumaczyć. Zespół, który jest teraz w swojej topowej formie, walczy o awans. Cóż, ale jak wytłumaczyć porażki w Łodzi, w Poznaniu? Można też podejść do tego inaczej. Łódź się nakręca, Łódź też potrafi wygrywać, szczególnie na swoim torze. To samo Poznań. No ale czy tam wy-, przegrywają inni? No nie. No nie zawsze. Nawet Rzeszów potrafił w ostatniej kolejce wygrać w Krośnie, gdzie my tego nie potrafiliśmy. Można się tłumaczyć jakimś, jakąś kontuzją Dimitrija Berger, ale czy to, czy to tak by wyglądało? Ciężko mi w tym momencie powiedzieć. Dobrze. Yy, przejdźmy do oceny poszczególnych zawodników. I tak, przede wszystkim Polonia Bydgoszcz, Kai Huckenbeck. Nie był to występ na miarę oczekiwań Niemca. W Grand Prix było już lepiej, awans do półfinałów. Następnego dnia w Łodzi Niemiec najpierw głupia taśma, potem w biegu piętnastym, gdzie no, powinien wygrać ten bieg. Wszystko było na jego barkach, zawiódł. Zawiódł kolejny mecz. Mimo że dwucyfrówka z bonusem, yy, wstydu nie przynosi, to jednak to cały czas nie jest to. Kaj to miał być lider. Wychodzą, znowu wychodzą u Kaja, nie wiem, czy to nadmiar startów, czy problemy z silnikami od Van Essena, czy to y, upadki, których nabawił się w maju. Nie mam pojęcia. Nota dla Kaja cztery. Tak, cztery. Mimo że dwucyfrówka, no to ta taśma, ta porażka w biegu piętnastym nie przystoi. Nie przystoi liderowi. Kolejny zawodnik. Tim Sørensen. Tim Sørensen, słaby początek, totalnie pogubiony. Na szczęście druga, yy, druga część zawodów zupełnie inna. No i Tim yy, lepiej jakby zrobił ten sam wynik, ale tendencja byłaby odwrotna, czyli zniżkowa, bym go ocenił gorzej, ale tak daję Timowi cztery plus. cztery plus za właśnie za dobre wybory, za wzięcie odpowiedzialności za wynik w decydujących momentach. Przywoził zwycięstwa, dowoził pięć jeden w biegu czternastym, także cieszy to, cieszy to, że to U dwadzieścia cztery w Polonii jedzie i to jest zawodnik, na którego możemy stawiać w przyszłości. Też nie, nie wymagajmy od Tima, że będzie robił teraz dwucyfrówki, będzie robił komplety, bo to nie jego rola w tym klubie. W tej drużynie jego rolą jest właśnie punktowanie na takim poziomie, jaki zaprezentował w meczu z Orłem Łódź. Także Tim Sørensen cztery plus. Kolejny zawodnik, Andreas Lyager. Andreas Lyager, no, jestem optymistycznie nastawiony do jego wyniku. Nie spodziewałem się, że, aż, że Andreas po tym, co prezentował w ostatnich meczach, szczególnie wyjazdowych, odrzucam tutaj spotkania z Wybrzeżem Gdańsk oraz ze Stalą Rzeszów. Mówię tylko o spotkaniach w pełnym wymiarze biegowym. Andreas robi tutaj dwucyfrówkę z bonusem i szczególnie, szczególne słowa uznania za bieg czternasty. Myślę, że od Andreasa możemy oczekiwać występów na tym poziomie, dlatego dla Andreasa pięć minus. Miał on swoje problemy, był cieniem samego siebie, potrafił przegrywać z Potasznikiem w Ostrowie. Tutaj no, zaprezentował się dobrze. Myślę, że to pięć minus, jak na niego, to nie jest zawyżona ocena. Osobiście uważam, że to był najlepszy nasz zawodnik w meczu z Orłem Łódź na stadionie w Łodzi. Biorę pod uwagę nie zdobycz punktową, chociaż również, natomiast przede wszystkim zdobycz punktową w zależności od tego, co po danym zawodniku, czego można się spodziewać. A że po Lyagerze nie spodziewałem się wiele, także tym bardziej zasługuje na uznanie.
Czwarty nasz senior, Mateusz Szczepaniak, grande capitano, grande capitano, jeden punkt, jeden punkt w pierwszym biegu po wykluczeniu zawodnika gospodarzy. Klękajcie narody. Słyszałem, że Motor Lublin jest za-, zainteresowany angażem tego zawodnika. Dzika karta, stała dzika karta na Grand Prix. Wybaczcie tą szyderę. Ale ile razy, ile można mm, usprawiedliwiać faceta, który jest po trzydziestce, który pełni funkcję kapitana, który z niejednego pierwszoligowego pieca jadł chleb. On nie startuje w Ekstralidze. Od niego nie wymaga się kompletu punktów, aby prowadził y, zespół ku Mistrzostwu Polski. Nie. Ten człowiek ma robić około osiem dziesięć punktów na wyjazdach, dziesięć plus u siebie. Z jego doświadczeniem. Wstyd, panie Szczepaniak. Tak nie jeździ kapitan. Ocena jeden. jeden z plusem. Plus za to, że za sytuację z pierwszego biegu. A myślę, że jeden czy jeden plus to nie ma większej różnicy. Beznadzieja. Wstyd i hańba. Dramat. Piąty nasz senior Krzysztof Buczkowski. No, Krzysiek Buczkowski, dziesięć plus jeden w czterech startach i w piątym upadek. Decydujący bieg. Tak, ten bieg, który tak naprawdę zaważył o losach meczu, zaważył o porażce Polonii i zaważył o tym, jak występ Buczka jest postrzegany. Jadąc na, no, przegrał, zaczęło się wszystko od tego, że przegrał podwójnie start, tak, z parą Basso-Bernson, gdzie Basso nie jest startowcem. Basso nigdy nie był startowcem, co wielokrotnie też pokazywał, wielokrotnie pokazywał w Anglii, ale też pokazywał to w, będąc zawodnikiem Polonii Bydgoszcz. Jeżeli już dostawał starty, to on robił dużo szumu, fajnie jeździł, czasami bezmyślnie, ale on był zawodnikiem, który się przebijał, przebijał do przodu z tylnych miejsc. Tego nie było, tego nie było w Łodzi, bo wygrał start. Wygrał start z Buczkiem, Buczek musiał atakować, no i Buczka pociągnęło, troszeczkę przesadził. No i ratując, dotknął nawet zawodnika drużyny gospodarzy, ale żeby nie doszło do karambolu, ratował się już upadkiem. Wykluczony w powtórce wielki Niemiec Grande Huckenbeck przegrywa podwójnie. Krzysztof też jest odpowiedzialny za to, za ten wynik, niestety. Nie mówię tego z satysfakcją, bo gościa szanuję, yy, który niejednokrotnie nam ratował tyłek, chociażby spotkaniem w Ostrowie, w Ostrowie Wielkopolskim. I do czego zmierzam? Nie, nie chciałbym, żebyśmy wieszali psy teraz na Buczkowskim, bo już tam Co niektórzy mm, widzą przyszłość w czarnych barwach, Buczka też, Buczek też oberwał. Tak, trzeba przyznać, powiedzieć wprost, Krzysztof Buczkowski spierdzielił nam ten bieg, ale nie wieszajmy psów może. Jaka ocena? No cztery plus, cztery plus, gdyby to dojechał drugi, byłaby inna. Natomiast tutaj no, do, do, do piątki, na pewno to nie jest piątka, albo nie, nie cztery plus, cztery, cztery, tak, bo jednak ta, to zachowanie w biegu piętnastym ważyło dużo, ważyło dużo i do tej pory stracił tylko punkt, tak, punkt y, miał urwany, tak, do tej pory dwa zwycięstwa, przepraszam, trzy zwycięstwa, jeden, nie, dwa zwycięstwa, jedno, jedna dwójka z bonusem, jedna dwójka i wykluczenie. Także Buczek cztery. Oliwier Buszkiewicz. Oliwier Buszkiewicz, myślę, że tam miał ten, ten bączek, go wywiózł chyba Serensen, jeśli dobrze pamiętam. Musiał wtedy zbiegać z toru, ta słynna sytuacja, gdzie sędzia nie przerwał biegu, Oliwier nie zdążył jeszcze zejść. No, to było niebezpieczne, sędzia zachował się nieodpowiedzialnie, ale Oliwier jak na juniora pokazał naprawdę dobre wrażenie, sobie zostawił. Ja oceniam jego występ na czwórkę. Miał swoje wpadki, ale, ale chłopak walczył, chłopak się starał. Do tego zawodnika nie ma większych pretensji. Z tego co wiem, też ma swoje problemy, też tutaj jest to zawodnik, który cały czas się uczy, także cieszy jego postawa. Przed sezonem mało kto stawiał, że to właśnie Oliwier będzie naszym najlepszym zawodnikiem w formacji młodzieżowej. No ale to tylko, tylko świadczy o jego profesjonalizmie, jego podejściu do zawodów, jego chęci rywalizacji, dyscyplinie. Także dziękuję osobiście, Oliwier, za ten, za ten mecz. No i nasz ostatni zawodnik junior, Franciszek Karczewski, zero zero zero. Nota, nota jeden. Nie może być lepiej, nie może być na ten plus. Nie wiem, co się dzieje z Frankiem. Tydzień temu mecz z Krosnem, kapitalne zawody. Jedzie na wyjazd do Łodzi i nie przynosi, nie zdobywa punktu. Nawet, no nie, jak to było kiedyś w grze Speedway, z Speedway, film Speedway Grand Prix tam z roku dwa tysiące drugiego, to Tomasz Lorek komentował, że nie łapie się nawet na dymek. No nie łapał się na spaliny chłopak. Szkoda, szkoda, no coś się dzieje złego z karierą tego młodego zawodnika. Pamiętamy go jeszcze w Wilkach Krosno, gdzie został wypożyczony z Włókniarza Częstochowa, wtedy we Włókniarzu Paramiśkowiak, Świdnicki, chyba jeszcze Kowalski wtedy był na rezerwie. No i Karczewski był wypożyczony do Krosna jako wielki talent. W Krośnie jakieś tam powiedzmy postępy robił. Słynna, słynna reprymenda od Andrzeja Lebiedewsa w meczu w Zielonej Górze o Mencelach. Tak. Potem powrót do Włókniarza, początek sezonu dobry, no i zjazd. Już wtedy, już w zeszłym sezonie, oglądając kolegium żużlowe, ja tak wtedy nie śledziłem wyników Włókniarza, poszczególnych zawodników Włókniarza, ale już wtedy mówiono, że coś z Frankiem Karczewskim dzieje się złego, że nie, nie spełnia pokładanych w nich nadziei, w nim nadziei, że ma tendencję, niestety ma regres, tak? No i w Polonii liczyłem, że będzie zawodnikiem, liderem formacji młodzieżowej. Niestety nie jest. Ciężko powiedzieć cokolwiek, ciężko powiedzieć, ale no martwi, martwi ta, martwi ta sytuacja. Co do Polonii, jeszcze minusy, minusy, starty. No ale tutaj starty, chciałbym zwrócić na jedną rzecz uwagę. Nie wiem, jak się to mm, finalnie rozłożyło, ale w połowie zawodów, czy tam w okolicach dziesiątego biegu, prezentowana tabela, która pokazywała procent wygranych startów z poszczególnych pól. No i tam było takie, taka przewaga, że pola A C były zdecydowanie lepsze niż pola B D. Nie wiem, jaka była już na koniec, po spotkaniu, jaka była statystyka finalna. Natomiast było to widać w, w biegach nominowanych. Pole A C w biegu czternastym mieli poloniści, wygraliśmy ten bieg pięć jeden. W biegu piętnastym z kolei przypadło nam pole B D i przegraliśmy ten bieg pięć jeden. Pierwszą odsłonę również przegrywaliśmy pięć jeden, także jeden pięć. Także na pewno tutaj to nie było bez, to nie było bez, bez dalszych reperkusji, natomiast bez znaczenia. Natomiast minusów jest więcej. No, mamy niestabilny zespół, tak? Nie ma lider, w meczu z Łodzią nie było lidera, który poza w pewnym momencie Buczkowskim, który no powiedzmy w ciągu spotkania po tych czterech biegach można powiedzieć, że był liderem, ale w piątym zawiódł. Tak nie było człowieka, na którego, którego można było być pewnym. No nie było. To, to, to jest to bardziej smutne. Już pastwiłem się nad Szczepaniakiem, nad Karczewskim może mniej, ale no to jest postawa in minus, szczególnie Szczepaniak. No, no nie może tak jeździć. Także bez serc, bez ducha. Tak to wyglądało. Plusy U dwadzieścia cztery, Sorensen pojechał na swoim poziomie, no i ta zwyżka Liagera. Też dobry, w miarę dobry występ Buszkiewicza. Na tym bazujemy, no i że bonus zgarnęliśmy, no ale nie oszukujmy się, to, że będziemy mieli bonus, było wiadomo już po meczu w Bydgoszczy.
Ja już wiele razy mówiłem, kasus Unii Tarnów dwa tysiące pięć. Jedziemy. Wydaje mi się, że Polonia idzie tym, tym samym tropem. To znaczy baty u siebie, wysokie, wysokie lanie u siebie, bo baty to można przyjąć, wysokie lanie u siebie i minimalne porażki lub porażki na tyle nieznaczące, że dwumecz będzie nasz. Taki mamy system, można powiedzieć. Można parafrazować y, słowa minister Bieńkowskiej z poprzedniego rządu Tuska. Taki mamy klimat, to my mamy taki system rozgrywek, który przy dobrych wiatrach może tą Polonię promować dalej. No ale, no ale co będzie, jeżeli przeciwnik się dostroi do naszego toru, albo my się nie dostroimy do toru przeciwnika, jak było w Ostrowie? Będzie kiepsko. Jedno jest pewne. Gdybyśmy jechali ligę regularną, Polonia nie byłaby faworytem. Polonia nie byłaby faworytem. Dziś mamy tyle samo punktów, co P S Ż Poznań, skazywany przed sezonem na pożarcie, a pozycję gorszą. Coś w tym musi być. Odnośnie, nie wypowiadam się odnośnie transferów juniorów, wypożyczeń. Bardzo fajny mecz Bartka Nowaka, no ale z drugiej strony zobaczmy na mecz Nowaka w Łodzi, w Poznaniu, przepraszam. Nic tam nie pokazał. No. Też mam mój taki mini apel, tak? Nie ferujmy wyroków, co by było gdyby. Kto przed sezonem przypuszczał, że Oliwier Buszkiewicz będzie najlepszym naszym juniorem? Bo ja nie. Szczerze nie. Ja już bym przed, przed zakontraktowaniem Karczewskiego i Majewskiego, tak, ja myślałem, żeby dać szansę Nowakowi po yy, zeszłorocznych występach, kiedy nie mieliśmy gotowego do składu Wiktora Przyjemskiego. Wtedy Nowak bardzo dobrze się prezentował w tych meczach i wtedy tak, chciałem, żeby on został. Ale po ściągnięciu Karczewskiego, Majewskiego, myślałem, że to będzie podstawowa para juniorów. Też nie zakładałem Buszkiewicza, także nie ferujmy wyroków, że Majewski od razu byłby zbawcą, że Nowak może by się pokazał. Fakt, że nie, nie dostał szansy. To już jest osobna para kaloszy. Natomiast no, nie budujmy na juniorach. Junior, junior, junior musi być dobry, ale junior to nie wszystko. Mieliśmy lidera w postaci Przyjemskiego i nigdy nie awansowaliśmy. Za wynik muszą odpowiadać seniorzy. I nie zwalniajmy seniorów. Nie zwalniajmy pana Szczepaniaka, z odpowiedzialno- pana Huckenbecka z odpowiedzialności za wynik. Tyle ode mnie. Łukasz Rybski, Polonia tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Zapraszam do śledzenia naszych mediów społecznościowych, naszej strony internetowej p tysiąc dziewięćset dwadzieścia kropka p l, a także specjalne podziękowanie dla naszego partnera gry Speedway Manager. Polecam, Łukasz Rybski. Hej!